Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Panie trenerze, z kolejnych mistrzostw świata Polki przywoziły medale. Czy tym razem z Chin także przywiozą krążki?
Ja wierzę w to, trenuję po to, żeby przywiozły medale, choć dla mnie e, zamiast jednego medalu bym wolał trzy e, piąte, ósme miejsca w wagach olimpijskich. To by zadowalało ze względu, że trzy zawodniczki kwalifikują się na e, olimpiadę. Jeden medal może być tylko jedna w olimpiadzie, a jak będą trzy zawodniczki pięć osiem, to są trzy zawodniczki w olimpiadzie. Większe szanse na zdobyciu medalu olimpijskiego później w perspektywie czasowej.
Mówi pan o medalu olimpijskim. Polscy pięściarze po raz ostatni, polski pięściarz stanął na podium w Barcelonie w dziewięćdziesiątym drugim roku, był to Wojtek Bartnik. Cztery lata temu w Pekinie boksowało zaledwie dwóch pięściarzy. Gdzieś ta myśl krąży po głowie, że można by było zapisać się do historii nie tylko boksu, ale polskiego sportu i światowego.
Proszę pana, podejmując się boks kobiet, moje marzenia były skierowane, że będziemy na olimpiadzie występować i nie kryję temu, że moim celem nadrzędnym pozostawienie rodziny trzy miesiące beze mnie, działalności, którą prowadzę, pozostawienie na pastwę losu, jest spowodowane tym, że mam świadomość, że przygotowujemy się do olimpiady. Poświęcam wszystko po to, żeby przygotować się do olimpiady z zawodniczkami odpowiednio, pozytywnie, żeby jakieś efekty dla Polski. Ubierając dres z orzełkiem, ja sobie nie wyobrażam, że wychodzimy w ring, wychodzimy do ringu nieprzygotowani, zestresowani. My musimy być pewni swego i pewny swego boksować.
Warto poświęcać rodzinę, no i zdrowie. Te kłopoty ubiegłoroczne pana, panie trenerze, mogło się to... No dobrze, że się tak skończyło, jak jest.
Ja wiem i dlatego panu mówię, że satysfakcja e, zagrania Mazurka to jest większa niż nawet to poświęcenie rodziny i tego zdrowia, bo kto przeżył grającego Mazurka na Mistrzostwach Świata w Chinach, przypomnijmy sobie w Chinach, czy w Polsce Beata Małek mistrzyni, no to nie mógł, no wie pan, to jest przeżycie, jedna to nie tylko, tylko więcej troszkę, to bym powiedział, bo to sama walka już napawała takiego stresu, że człowiek po walce wygranej rozpręża się i ta łezka sama leci.
Co pan czuł wtedy, jak Karola Michalczuk stanęła na najwyższym podium? Popłynęła łezka po poliku?
Ze względu, że człowiek żyje z tymi dziewczynami, jest tak blisko, tak zaangażowany, że nie wyobrażam sobie, żeby ta łezka nie popłynęła, proszę pana.
To był najpiękniejszy moment na razie w trenerskiej karierze tutaj z pracy z kobietami, ten złoty medal Karoliny?
W cało, całokształcie pracy trenerskiej to jest jeden z największych momentów. Każde mistrzostwo Europy, każde mistrzostwo nawet Unii Europejskiej, zagranie hymnu to jest to wrażenie, na które trener, ja jako trener pracuję i jeżeli By dał Bóg usłyszeć na, w Chinach po raz kolejny Mazurka, to mówię, to będzie no nic lepszego dla trenera pracującego, angażującego się od dnia do nocy, bo to nie jest tylko dzień, ale to ściągam, dzwonię, ściągam wszystkich ludzi do zaangażować, chcę cały sztab szkolenia, nie tylko sam siebie, bo ja to robię dla boksu, nie dla swoich ideałów, ale dla boksu, żeby jednak przygotować te nasze zawodniczki w różnym etapie, w formie, od żywienia do wytrzymałości, do koncentracji przez psychologa, poprzez nasze y, takie taktyczne przygotowanie do walki, musi to być zegrać, musi wszyscy współpracować.
Wspomniał pan o Mazurku Dąbrowskiego i Mistrzostwach Unii Europejskiej. W ubiegłym roku stała się rzecz niesłychana, niebywała. dziesięć finałów, w dziesięciu finałach Polki, cztery złote, sześć srebrnych medali. No czegoś takiego jeszcze w historii europejskiego boksu nie było.
Ja bym powiedział, że ten wynik półfinałów nas przerósł i nie byliśmy przygotowani na ten y, dziesięć finałów, bo teoretycznie zakładałem, że to będzie sześć finałów, pięć finałów naszych zawodniczek. Tak zaboksowały, jak zaboksowały, dziesięć finałów. I no nie byliśmy przygotowani, może mentalnie nie zmobilizowani, dlatego biorę winę na siebie, że tylko cztery złote medale. Tylko cztery. Ktoś mi powiedział, jakby panu przed, fina- przed mistrzostwami dano cztery medale, bym przyjął, nie chciał mistrzostw organizować, nie? Tylko bym chciał cztery złote i wyjechać.
Nie jest to zachłanność z pana strony, panie trenerze? dziesięć medali, w tym cztery złote?
Nie, nie zachłanność. No dlatego ja panu powiem, że nie jestem do końca zadowolony, bo i Michalczuk, i Drabik była e, przy złocie. To nie oszukujmy, to są zawodniczki, które powinny złoto zdobyć. No, uważam, że to jeszcze Graczyk miała czas, bo Taylor nie jest w stanie wygrać. To jest i teoria, i praktyka mówi to sobie, ale i Michalczuk mogła wygrać, i Dra e, Drabik mogła wygrać. To są zawodniczki, które z tamtymi przeciwniczkami, ta z Turczynką, ta z Angielką, toczyły walki, bardzo ładne walki na sparingach, bo mieliśmy na zgrupowaniu przed tymi Unii i Angielki, i Turczynki, z wszystkimi wygrywały nasze sparingi i potwierdziły to w walce, gdzie jednak no, brak koncentracji było w jakimś etapie walki i już zawodniczka biegła no, za dziko, nie było tego spokoju, tej koncentracji takiej myślowej połączonej z trenerem, bo jeżeli nie będzie połączonej taktyki z trenerem, to wtedy rozbiega się temat. My mówimy o czym innym, zawodniczka co innego chce realizować i wtedy w ringu to nie wychodzi.
Przestańmy już mówić o boksie, może normalnie o życiu, ale życie dla pana to przecież boks. Jaki jest na co dzień Leszek Piotrowski?
Spokojny, tak jak w domu. Ja jestem bardzo spokojnym człowiekiem, no, Tak jak każdy nie lubi, żeby jeden drugiemu na ucisk nadepnął, nie? No ale w rzeczywistości, no, rodzinny, opiekuńczy, tak mogę o sobie powiedzieć, bo uważam, że robię dla rodziny wszystko, co mogę zrobić i staram się być i ojcem, i dziadkiem, i mężem wspaniałym, a jak to wychodzi, to rodzina tylko może określić, nie? Staram się zaopiekować od począwszy od wnuczki najmniejszej do największej.
Wolne chwile spędza pan z ulubioną książką, filmem? Ma pan takie?
Wolne chwile uzupełniałem w obecnym czasie wszystko z wnuczkami, z dziećmi.
Hmm.
Wokół dzieci, no tych wnuczek, kobiety, jak to powiedziałby ktoś, najwięcej czasu pochłaniają i na dzień dzisiejszy, jak złapałem książkę ostatnio, to o takich y, chińskich naukowcach, którzy mówią o wyciszeniu się, żeby jednak ten spokój zachować duszy, ciała, bo mi to jest potrzebne po tej chorobie, o którą pan wspomniał. No i staram się do ustosunkować do tej książki, żeby to w życiu mi weszło. Pomimo to ostatnie czasy, ostatnie dwa tygodnie już wpadłem ten wir yy, Mistrzostw Świata, że już jestem na Mistrzostwa Świata, jeszcze to trzeba załatwić to i tu jednak jeszcze potrzeba dalej tą książeczkę analizować, yy, śledzić, jakie zachowanie potrzebne jest, żeby to jednak uspokoić, wyciszyć się i zrealizować ten plan, który się zakłada.
Mówi pan o wyciszeniu, spokoju. Może czasami warto wziąć wędkę, pojechać na ryby?
Ale na to w tym etapie nie ma czasu. Takie czasy ja miałem, że miałem stawek swój prywatny, miałem wędkę, miałem ryby, miałem wyciszenie to. W tym etapie przygotowań do olimpiady nie ma czasu ani na wędkę, ani na ryby. No nie ma możliwości takiej opcji, żeby można sobie wyjechać i odpocząć.
Połowa sierpnia, polska reprezentacja kobieca wraca z igrzysk w Londynie. Karolina Michalczuk, Karolina Graczyk i Lidka Fidura wychodzą razem z trenerem Piotrowskim. Na szyjach mają zawieszone medale. Co pan na to?
To teraz pan mnie, aż mnie rumieńce wychodzą i krew czuję do głowy uderza, bo takiej opcji nie przewidziałem jeszcze. Tak daleko nie wybiegam w przyszłość. Ja wybiegam do Mistrzostw Świata i dla mnie są celem te Mistrzostwa Świata. Bardzo mi przykro, nie wybiegam do Olimpiady, nie myślę o Olimpiadzie, myślę o Mistrzostwach Świata i to jest cel nadrzędny dla mnie. Przepraszam bardzo, no nie jestem jeszcze w Olimpiadzie. Cały czas żyję Mistrzostwami Świata. Jak to przepchnąć, z kim rozmawiać, gdzie jeszcze ten, to zgrupowanie w Chinach, żeby przed Mistrzostwami Świata się odbyło, to jest cel nadrzędny, dlatego jadę i tam będę z przedstawicielami Chin rozmawiał, żeby nas przyjęli na wspólne zgrupowanie z Chinkami.
Z tym chyba nie będzie problemu, bowiem polska szkoła kobiecego boksu, której jest pan autorem, no jest uważana na świecie za najlepszą.
A najlepszą nie, bo akurat chińska Federacja zwracała się do mnie, żebym przyjechał na pół roku do nich celem szkolenia jej kadry, ale no nie wyraziłem zgody, bo poprowadziłem boks kobiecy tak daleko Polski, żeby nie pozostawić w ostatnim etapie przygotować nasze zawodniczki tak jak na pastwę losu, czy może by był lepszy trener, lepiej się zajął nimi. Ja nie mówię, że człowiek jest niezastąpiony, ale nie można tego robić z dwoma reprezentacjami, z dwoma reprezentacjami jakiś cykl i miałem na pół roku jechać z sześcioma zawodniczkami do Chin i prowadzić zajęcia. Na to się nie zgodziłem, bo jest kadra nasza ważniejsza na dzień dzisiejszy i uważam, że jeżeli będzie jakiś sukces w Chinach, to będzie chwała dla nas wszystkich.
Jak będzie sukces w Chinach i później w Londynie i będzie propozycja, aby do kolejnej olimpiady Mistrzostw Świata przygotować Chinki, to zgodzi się pan wówczas?
Na takie pytanie nie mogę odpowiedzieć, bo nie wiem, co będzie w przyszłości. Odpowiem, że wszystkie możliwości przyjmę do rozważenia, ale dla mnie, tak jak mówiłem, rodzina jest najważniejsza i z rodziną spędzam każdą chwilę, z wnuczkami, z tym wszystkim i zawsze będę bliżej rodziny. Na pewno nie wybiorę się w dalekie strony kraj, który będzie poza zasięgiem mojej rodziny.